Witam się z Wami w nowym vlogu. Dzisiaj pokażemy Wam naszą relację z podróży po Turcji od granicy grecko-tureckiej aż do Erzincan. Także my ruszamy w drogę, a Was zapraszamy do oglądania. Witam się z Wami już kolejnego dnia. Wczoraj przyjechaliśmy dosyć późno do Çorlu, do siostry od Ibrahima. Tutaj spędzimy dwie noce. Dzisiaj z samego rana postanowiliśmy się wybrać na małą wycieczkę do miasta Tekirdag. Tutaj jeszcze nie byliśmy, także troszkę sobie pozwiedzamy. Na początek krótka wizyta w centrum handlowym. Ibrahim musiał załatwić sobie kartę do telefonu i przy okazji sobie troszkę pochodziliśmy po sklepach. Muszę przyznać, że jest to chyba jedno z największych centrów handlowych, jakie w życiu widziałam. Naprawdę jest ogromne. A teraz czas na herbatkę.
Czemu?
Herbata wypita, dzieci się wybawiły, no to teraz czas na dalsze zwiedzanie. Jedziemy nad morze, troszkę sobie pospacerować.
Balonlar 10 lira, 10 lira.
En sonunda küçük kızını
Ona benziyor hiç değil mi?
To już koniec naszego dzisiejszego zwiedzania, także powolutku wracamy do domu, a jutro ruszamy w dalszą drogę. Po dwóch dniach spędzonych w Çorlu czas ruszyć w dalszą drogę. Teraz jedziemy do Polonezkoy. Tam trochę sobie pospacerujemy, pozwiedzamy, a potem już jedziemy do Erzincan.
Dojechaliśmy do Polonezkoy, czyli polskiej wsi w Turcji leżącej pod Stambułem. Zawsze byłam bardzo ciekawa tego miejsca i cieszę się, że w tym roku udało nam się przyjechać. Wprawdzie tylko na chwilkę przejazdem, ale i tak bardzo się cieszę, że będę mogła w końcu zobaczyć to słynne miejsce. Dawna nazwa tej wsi to Adampol, na cześć księcia Adama Czartoryskiego, dzięki któremu właśnie powstała. Została założona w 1842 roku. Książę Adam Czartoryski kazał wykupić nieuprawiane tereny w okolicy ówczesnego Stambułu, które miały być azylem dla uchodźców z Polski, głównie byłych uczestników powstania listopadowego. Wieś przez lata prężnie działała, rozwijała się, była ośrodkiem działalności politycznej polskiej emigracji. Polacy pielęgnowali swoją kulturę, język, odrębność narodową. Było to bardzo ważne, gdyż wówczas państwo polskie jako takie nie istniało. Z czasem jednak po odzyskaniu przez Polskę niepodległości oraz po II wojnie światowej coraz więcej potomków osadników decydowało się na powrót do kraju. Opuszczali więc oni swoje ziemie, domy przekształcali w pensjonaty. W rezultacie dzisiaj Polonezkoy jest głównie miejscem wypoczynkowym, stanowiącym atrakcję turystyczną w okolicy, do której mieszkańcy Turcji, głównie Stambułu, chętnie przyjeżdżają odpocząć czy zorganizować sobie piknik. Z racji bliskiej odległości do Stambułu, a równocześnie położenia trochę na uboczu wśród ciszy i zieleni, bogaci Turcy chętnie budują tutaj swoje wille. Obecnie Polacy stanowią około 1/3 ludności w Polonezkoy spośród około 400 mieszkańców. Jednak językiem polskim posługują się już tylko niestety najstarsi mieszkańcy. Zachowało się jednak sporo polskich akcentów, m.in. kościół pod wezwaniem Matki Boskiej Częstochowskiej, polski cmentarz czy dom pamięci Zofii Ryży, będący jednym z najstarszych domów w wiosce. Tradycją jest, że na wójta wsi wybiera się Polaka, obecnie jest to Antoni Wilkoszewski. Myślałam, że uda się spędzić w Polonezkoy troszkę więcej czasu, jednak tak naprawdę szybciorem tylko przejechaliśmy, bo czas nas gonił i musieliśmy ruszać dalej, więc niewiele udało się zobaczyć. To, co udało mi się nagrać, widzieliście przed chwilką w urywkach. Ogólnie Wrażenia pozytywne. Co mi się rzuciło w oczy, to bujna zieleń w porównaniu z innymi rejonami Turcji, które miałam okazję zobaczyć, to naprawdę w Polonezkoy jest bardzo, bardzo zielono, co mi się spodobało. Polskich akcentów jakoś bardzo dużo nie widziałam, no ale tak jak mówię, trochę zabrakło tego czasu. Chciałam bardzo zobaczyć ten kościółek polski, no ale się nie udało, może innym razem. Może jeszcze kiedyś uda się tam wrócić i nagrać dla Was coś więcej. Także tyle i teraz już ruszamy w dalszą trasę. Jesteśmy już na miejscu, na wsi u teściowej, niedaleko Erzincan. Przyjechaliśmy wczoraj po południu, ale wczoraj nie nagrywałam, bo czułam się okropnie. Jak co roku oczywiście musiałam zachorować. Tym razem zachorowałam jeszcze zanim dotarliśmy na wieś, ale to wszystko przez klimatyzację. Jak przyjechałam, dostałam gorączki, także przeleżałam praktycznie całe popołudnie, ale wzięłam sobie całą apteczkę ze sobą, także mam i na gardło lekarstwa, i na gorączkę, także jestem już przygotowana. Dzisiaj czuję się znacznie lepiej, na szczęście boli mnie już tylko trochę gardło. No i mam nadzieję, że z każdym kolejnym dniem będzie już tylko lepiej. No i że na mnie się skończy, a nie pójdzie to znowu lawinowo po wszystkich tutaj członkach rodziny. Więc tak wyglądała nasza podróż do Erzincan. Przejechaliśmy łącznie około 3500 km, więc całkiem sporo. Także mam nadzieję, że niebawem widzimy się w filmikach już z naszego pobytu tutaj w Turcji. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa!